Chciałbym zobaczyć miny inżynierów BMW, Mercedesa, Audi czy chociażby Volkswagena. Ta część samochodu i ten profil przypomina mi tył Maserati Quattroporte. 645 litrów pojemności bagażnika sprawia, że nasze walizki są tutaj na wakacjach. Trzy pokrętła zwane Smart Dials, tu możecie sobie wybierać, czym tak naprawdę chcecie sterować. Bardzo intuicyjne rozwiązanie, bardzo wygodne rozwiązanie, bo te pokrętła są przeogromne, możecie nimi kręcić nawet w zimie w rękawiczkach. Schowek, który jest fajnie wyścielony, tacka z ładowarką bezprzewodową, dwa porty USB-C, dwa uchwyty na kubki, które jak możecie zauważyć wchodzi duży kubek bez problemu. Podłokietnik Simply Clever w różnej postaci. Mamy taką wąską tackę, oczywiście z rzeczą do czyszczenia ekranu. Kieszenie w drzwiach dość spore, wchodzi tutaj kubek bez problemu. Ja jestem w stanie się tutaj zmieścić. Nad głową tutaj 5 palców wolnej przestrzeni. Naprawdę jest petarda. Skoda Superb w standardzie wyposażona jest w podwójne szyby zarówno z przodu, jak i z tyłu, co oczywiście wpływa na wyciszenie. Bardzo wygodne fotele, które mają również funkcję masażu oraz zawieszenie DCC+. Skoda podjęła dobrą decyzję, konfigurując to zawieszenie w ten sposób, abyście właśnie mieli komfort i prowadzenie zrównoważone.